GBOX Assist, Zlecenia, nowe zlecenie. Otrzymanie nowego zlecenia sygnalizowane jest powiadomieniem w górnej części ekranu, komunikatem głosowym, otrzymałeś zlecenie, oraz liczbowym powiadomieniem na dolnej belce. Aby wyświetlić jego szczegóły, dotknij kafelek zlecenia na ekranie głównym. Następnie możesz wyświetlić szczegóły zadania przesłanego w zleceniu. Ekran możesz przewijać. Do ekranu głównego możesz wrócić za pomocą strzałek lub ikony GBOX Assist. Zlecenie z więcej niż jednym zadaniem. Spedytor w jednym zleceniu może umieścić dwa lub więcej zadań. Informacje te znajdziesz w powiadomieniu o nowym zleceniu. Dotknij powiadomienie, aby zobaczyć szczegóły. Lista zleceń. Aby wyświetlić listę otrzymanych zleceń, dotknij ikony Zlecenia na dolnej belce. Listę możesz przewijać. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij ikonę GBOX Assist. Przyjmowanie zlecenia. Otwórz powiadomienie o nowym zleceniu na ekranie głównym lub wybierz zlecenie w widoku zleceń. Następnie wyświetl szczegóły zadania zawartego w zleceniu. Za pomocą strzałki wróć do widoku zlecenia, a następnie zatwierdź go przyciskiem Zaakceptuj. W oknie powiadomienia potwierdź swoją decyzję za pomocą przycisku Przyjmij. Zadanie automatycznie pojawi się na ekranie głównym. Odrzucenie zlecenia. Jeśli chcesz odrzucić zlecenie, otwórz je. A następnie dotknij ikonę Odrzuć. Pojawi się okno z potwierdzeniem wyboru. Ponownie wybierz Odrzuć. Na liście zlecenie zostanie oznaczone jako odrzucone. Zlecenie z uwagami od spedytora. Spedytor może w zleceniu umieścić dodatkowe uwagi. Znajdziesz je w szczegółach zadania. Możesz wysłać odpowiedź do spedytora. Dotknij pole Moje uwagi, a następnie wpisz treść wiadomości.
Dotknij przycisk Wyślij, aby przesłać wiadomość zwrotną. Twoja wiadomość będzie widoczna pod uwagami spedytora. Jeśli chcesz dołączyć do zadania swoje uwagi, postępuj jak przy wysyłaniu odpowiedzi do spedytora. Zlecenie zaktualizowane lub anulowane przez spedytora. Gdy spedytor zaktualizuje zlecenie, które zostało już do Ciebie wcześniej wysłane, otrzymasz powiadomienie. Zostały wprowadzone zmiany w zleceniu numer. Dotknij Rozumiem, aby zaakceptować. Gdy spedytor anuluje zadanie, które zostało już do Ciebie wcześniej wysłane, otrzymasz komunikat. Anulowano zadanie. Dotknij Rozumiem, aby zaakceptować. Dziękujemy.